Cześć kochani, e, witam Was w kolejnej e, części e, filmu na temat D D A. Dzisiaj sobie zrobimy test. Zapraszam. Więc tak, mm, tematyka D D A y, no jest bardzo poważna. Jest to temat naprawdę konkretny. Y, ja nagrywam ogólnie te filmy jeden po drugim, więc y, to, co w poprzednim filmie pojawiło się w komentarzach, ja się bezpośrednio nie będę mógł do tego odnieść, bo yy, nagrywam to też dosyć, dosyć, dosyć daleko przed publikacją. Tak czy siak, kochani, dzisiaj zrobimy sobie test. Sam test oczywiście jest w opisie tego filmu. Zachęcam zajrzeć później też na spokojnie. Test, który przedstawię tutaj, są to pytania, które ja miałem podczas mojej pracy dyplomowej zadane badanym osobom w ankiecie. I te pytania, one są właśnie troszeczkę przerobioną wersją pytań z testu dla osób podejrzewających syndrom D D A u siebie. Ja troszeczkę je uprościłem i teraz generalnie też będzie to w opisie filmu. Jeżeli chcesz wiedzieć, jak bardzo jesteś D D A i czy bardzo będziesz potrzebował terapii, przynajmniej się nad tym pochylić, czy nie, odpowiadasz jakby w czterech, cztery odpowiedzi są do wyboru. <clears throat> Przeczytam Ci pierwsze pytanie. Mam gotowość do bardzo surowego oceniania siebie i swego postępowania. Czyli jeżeli masz coś takiego w sobie, że bardzo mocno siebie surowo oceniasz, bez wyrozumiałości dla siebie, rozumiesz wszystkich dookoła, starasz się wszystkich <clears throat> zrozumieć, yy, wytłumaczyć, ale siebie nie. Jeżeli masz coś takiego, odpowiedzi są cztery. Czy takie zachowanie, takie myślenie u Ciebie występuje bardzo często? Yy, często? Rzadko czy bardzo rzadko? I teraz im częściej będziesz miał odpowiedzi z cyklu bardzo często, często, tym bardziej jesteś D D A. Jeżeli dojdziesz do końca te testu i się okaże, że większość tych odpowiedzi właśnie brzmi często, bardzo często, myślę, że warto by było pomyśleć nad terapią, ale o tym dopiero będzie później. Natomiast jeżeli te odpowiedzi będą padały bardzo rzadko, rzadko, no wówczas yy, niekoniecznie potrzebujesz jakiegoś leczenia. Może warto by było wtedy ewentualnie indywidualnie gdzieś się wybrać i tak dalej. Ogólnie taki test. To jest, kochani, wiecie co, ja to przede wszystkim yy, należy też to traktować troszeczkę z przymrużeniem oka. Być może. Yy, ja uważam, że filmy w internecie to nie jest miejsce do robienia psychoterapii. No nie. Yy, to, co ja robię, to są pewne wskazówki. I co wy z tym zrobicie dalej, to już jest, kochani, wasze, ale jeżeli uznacie, że kurczę, jednak te pewne cechy D D A przeszkadzają ci w życiu i chcesz to zmienić, warto pomyśleć o zrobieniu terapii. <clears throat> Więc jedziemy już teraz, moi drodzy, z testem.
Po prostu, no, czytam jeszcze raz pierwsze pytanie. Mam gotowość do bardzo surowego oceniania siebie i swego postępowania. I tu się zastanów, jak bardzo często mm, potrafisz sam siebie okopać bez w ogóle tłumaczenia jakiegokolwiek siebie. Pytanie kolejne. Trudno jest mi doświadczyć poczucia wspólnoty z innymi ludźmi. Odczuwam, że istnieje jakaś bariera między mną a nimi. Czyli masz takie poczucie odosobnienia, że z tobą jest coś nie tak, że nie umiesz z innymi ludźmi kontaktu jakiegoś złapać, że to ty się różnisz, że to z tobą jest coś nie tak, a cały świat jest jakiś taki w ogóle w porządku i trudno ci z ludźmi zwyczajnie nawiązać jakieś kontakty, relacje, poczucie takiego, yy, poczucie wspólnoty właśnie. Yy, kolejna rzecz. Kolejne pytanie. Mam tendencję do potwierdzania o innych mojej wartości. Czyli yy, zapierdzielasz Facebooka, Instagrama zdjęciami yy, ze swoich różnych jakichś osobistych rzeczy yy, i nie po to, bo po prostu o, miałem ochotę się podzielić tym, tylko yy, później zaglądasz, szukasz, yy, ile jest lajków. Jeżeli dostajesz dużo lajków, serduszek i innych fajnych rzeczy, to czujesz, że masz wartość. Jeżeli yy, raz, drugi, piąty dostaniesz, a za kolejnym razem na przykład nie dostaniesz, to czujesz, że czegoś brakuje, że coś jest nie tak. Czy w swoim zachowaniu, w swoim postępowaniu takim ogólnym masz taką tendencję do tego, że ambicja cię pcha do przodu, ale nie po to, że ty chcesz poprawić jakość swojego życia, tylko po to, yy, szukasz potwierdzenia tej wartości, że inni cię ocenią, że teraz jak masz tytuły naukowe, dobrą robotę, yy, biały, żółty dom z białym płotkiem, psa o imieniu Burek i samochód w leasingu na parkingu, to jesteś wartościowy, bo ktoś tak powiedział. Jeżeli masz coś takiego, yy, warto się zastanowić. Ja może trochę yy, przejaskrawiam to, co mówię, ale to bardziej po to, żeby zobrazować, o co mi yy, chodzi. Yy, czwarte pytanie. Mam tendencję do wikłania się w sytuacje, w których to ja najczęściej ponoszę koszty. Yy, czyli nawet, wiesz co, już pomijając jakieś takie sytuacje, gdzie pchasz się w środowiska, czy spotykasz w życiu ludzi, którzy cię wykorzystują w ten czy inny sposób, czy pracodawca, czy partner w związku, czy inne osoby, w jakiś sposób cię wykorzystują. Yy, ale na przykład takie coś, jesteś zawalony, czas, zawalony kalendarz masz, bo wiecie, tu wszędzie wszystkiego pełno do ogarnięcia, do zrobienia, jest ci ciężko to wszystko jakoś pociągnąć. Kurde, no nie idzie po prostu sobie tego wszystkiego jakoś wyrobić i jest mało czasu, a na przykład ktoś mówi, kurde, ktoś by dał radę mnie podwieźć czy coś, a ty jeszcze zrobisz coś takiego, dobra, to ja cię podwiozę, to ja ci pomogę, nie? Myślę, że to się da coś z tym zrobić, wiesz. Czyli mimo tego, że i tak jest ci ciężko, to jeszcze się pchasz w sytuację, gdzie możesz komuś pomóc, nie? Więc pomyśl, czy takie rzeczy też ci się zdarzają.
Yy, Gdy robię coś dla siebie, mam wrażenie, że robię coś złego, że to nie w porządku myśleć o sobie, a o innych. Już taki najbardziej typowy przykład. Nie kupisz sobie ciuchów, jakiejś rzeczy, innych takich spraw, no bo trzeba, kurde, dzieciaki ubrać do szkoły i, i, i trzeba innym coś zapewnić, no trzeba mieć jakieś pieniądze odłożone. I teraz tak, roztropność roztropnością, bo dobrze mieć na przykład jakiś pieniążek odłożony, chociaż nieduży. Yy, oczywiście są rzeczy ważne i ważniejsze. I na, jeżeli ja bym miał do wyboru kupić książki dziecku do szkoły, a kupić sobie płytę winylową z muzyką, no to kupię książki do szkoły. No sorry, no, wa- są rzeczy ważne i ważniejsze. Natomiast jeżeli, yy, powiem Ci moją historię, całe życie marzyłem o gramofonie i w końcu jak już go miałem kupić, to się po prostu tak z tym biłem, nie? Ale potem mówię tak, chwila, na rzeczy tego typu, czy to jest dobro luksusowe? Ja uważam, że wszystko, co nie jest nam potrzebne, w pewnym sensie jest dobrem luksusowym. Czyli wszystko, co naprawdę nie jest potrzebne do życia, a do życia my naprawdę dużo nie potrzebujemy, w pewnym sensie jest dobrem luksusowym. I nieważne, czy to kosztowało sto złotych, czy sto tysięcy złotych. Yy, mój gramofon oczywiście nie był drogi, <laughs> wiesz. I strasznie się z tym biłem. I jeżeli teraz tak, miałbym patrzeć zupełnie w ten sposób, to na takie rzeczy nigdy nie będzie pieniędzy, bo zawsze będą sprawy ważniejsze. Tylko że to jest też trochę takie myślenie D D A. Więc jeżeli kupisz sobie już coś, masz wyrzuty sumienia, lecisz na drugi dzień do sklepu oddać, bo coś, to jest bardzo typowe właśnie dla dorosłych dzieci alkoholików. Trudno mi się cieszyć swoimi sukcesami. Bardzo typowa rzecz, yy, która też bardzo często mnie prześladowała i myślę, że chyba do tej pory prześladuje, że zrobisz coś dużego, fajnego, a to takie nic. Ja obroniłem się niedawno na studiach, yy, dyplom swój i w pewnym momencie takie miałem, no i on, ty, no i co z tego? I właściwie co, nie? A potem ty, Sylw, kurde, trzy lata jednak było nauki, trzy lata pracy, trzy lata poświęceń. To nie jest takie hop siup, takie nic, nie? Więc jeżeli masz coś takiego, że trudno ci się cieszyć swoimi sukcesami, że one się pojawią, chwilę się pocieszy, a za chwilę to bagatelizujesz, w sumie to takie nic, też bardzo typowe dla D D A. Pytanie siódme. Jeżeli nie wiem, co dzieje się, zakładam, że może stać się coś złego. Czyli taki lęk i to, wiesz, nie do końca, z jednej strony może chodzić o coś takiego, że nie wiem, dzieci są chore, albo dziecko nie odbiera telefonu, gdzieś, wiesz, coś się stało i pierwsza rzecz, o której myślisz, porwali, zabili i nie wiadomo co, nie? I okej, tylko że wiesz, jeżeli coś takiego by się pojawiło później, no to wiadomo, to pewnie jest normalne. Aczkolwiek wiesz, takie myśli pojawiają się bardzo często. Jeżeli nie masz nad czymś kontroli, nad czymś nie panujesz, to zaraz z góry zakładasz, że stało się coś złego. Nie przyjmujesz czegoś takiego, że nie było zasięgu, że się telefon rozładował, że się zepsuł, że dzieciak zostawił telefon w szkolnej szafce, czy, czy w plecaku w książkach go nie słyszał, nie? Tylko jest od razu czar- czarnowictwo. Czarnowictwo to jest w ogóle wielka sztuka wśród D D A. Pytanie ósme. Bardzo często biorę odpowiedzialność za to, co się dzieje, wyłącznie na siebie lub nie biorę tej odpowiedzialności wcale. Czyli bierzesz odpowiedzialność za całe zło świata na siebie, o wszystko siebie winisz, o wszystko masz do siebie pretensje i cokolwiek by nie było, moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Albo idziesz w drugą stronę, czyli też kłamstwo. Yy, nawet jeżeli masz przerąbane w życiu jak w ruskim czołgu, yy, i w większości wypadków to jest twoja zasługa przez podejmowanie pewnych decyzji bądź ich niepodejmowanie, bo wszystko przynosi jakiś skutek. Yy, za wszystko też winisz polityków, kraj, obywatelstwo, sąsiadów, wszystkich innych oczywiście. Ty jesteś biały jak śnieg. Yy, jeżeli tak robisz, to jest też bardzo typowe dla D D A. Pytanie dziewiąte. Bywa, że jestem całkowicie lojalna nawet względem osób, które na to nie zasługują. No to tutaj chodzi o psiapsiółki tak zwane, toksycznych ludzi, yy, szefa w pracy, który cię wykorzystuje. Generalnie ktoś cię wykorzystuje, okłamuje, yy, w jakiś sposób poddaje cię przemocy fizycznej, psychicznej, a ty jesteś mimo wszystko lojalny. Ktoś cię pobił, yy, ktoś cię, nie wiem, yy, skrzywdził, a ty nie powiesz komuś, bo jesteś lo- lojalny wobec tej osoby. Yy, Bardzo często też w takich, takich patologicznych związkach. Typowe dla D D A, niestety strasznie niszczące. Też nawet dzieci, jeżeli na to patrzą, yy, będą powielały te schematy najpewniej, bo to, kochani, destrukcja, jaką niesie ze sobą alkohol, ona się naprawdę pokoleniami wlecze. Yy, pytanie dziesiąte. Wydaje mi się, że mogę polegać wyłącznie na sobie. Yy, czyli taka typowa Zosia Samosia. I ja nie mówię, że jest w sytuacji praca, przykładowo do zrobienia. Może się zdarzyć, bo ja to rozumiem z własnego doświadczenia, że są ludzie, którzy się nie nadają do tarcia chrzanu. Dosłownie. Ja bym nie dał kapusty ugniatać stopami pewnym osobom, które pracują gdzieś ze mną czy w pobliżu mnie i tak dalej. <laughs> Natomiast yy, może tak być, ale w większości wypadków jednak zdarzą się ludzie, którym można poświęcić trochę, yy, zlecić dobrej roboty do zrobienia, ale nie Zosia Samosia, wszystko sam, bo każdy inny spieprzy. To jest też typowe dla yy, D D A. Trudno mi wytrwale dokończyć to, co zaczynam, czyli ten słomiany zapał. Yy, że coś zaczniesz, a nie dokończysz. Pójdziesz do szkoły, zostawisz studia w połowie. Zaczniesz kurs jakiś, prawo jazdy, czy językowy, czy jakikolwiek inny, po ogromnym entuzjazmie odpuszczasz. Zaczniesz yy, coś z dietą robić, po chwili odpuszczasz. Yy, bardzo wielu tak ludzi robi i nie znaczy, że każdy jest D D A, natomiast D D A ma bardzo typowe to w swoim zachowaniu. Pomyśl, przeleć przez swoje różne rzeczy, które w życiu robiłeś, robiłaś i czy co ci się udało z tego wszystkiego dokończyć. <clears throat> Ja dokończyłem dopiero, kiedy przestałem pić pierwszy raz coś, co zacząłem, napisanie pierwszej książki. Yy, Pytanie dwunaste. W ciężkich sytuacjach jest mi trudno zaufać, że inni sobie z nimi poradzą i wolę sama wykonać najważniejsze zadanie. Czyli to, co mówiłem wcześniej, tylko już tak bardziej konkretne, w konkretnej sytuacji. W czymś bardzo trudnym, w czymś takim, wiesz, bardzo, bardzo yy, ważnym. I teraz może to być obiektywnie prawdziwe, ale yy, warto to zanalizować, jak to wygląda u Ciebie. Trzynaste pytanie. Obawiam się konfliktów i napięć w kontaktach między ludźmi i staram się unikać tego typu zdarzeń. Czyli to jest bardzo typowe dla tego też mówienia nie. Boisz się postawić, boisz się powiedzieć nie, bo boisz się, że ktoś będzie na ciebie krzyczał, że może ktoś cię uderzy, że ktoś cię źle potraktuje, oceni i tak dalej. Na wszystko się godzisz, wszystko zamykasz w sobie, nawet jeżeli coś ci się nie podoba. To jest bardzo typowe też, kochani, dla D D A. Więc to jest straszne. To jest w ogóle chyba najszybsza droga w kierunku depresji i chorób psychosomatycznych. Nie mówienie o swoich yy, nieprzyjemnych uczuciach. Połykanie tego wszystkiego po prostu. Pytanie czternaste. Mam trudności z rozluźnieniem się i ze spontanicznym angażowaniem w beztroską zabawę. No tutaj, kochani, jest bardzo typowe yy, w takim zachowaniu, że trudno ci odpuścić, trudno ci nic nie robić, trudno ci się cieszyć tym, co jest, trudno być szczęśliwym, no bo nie, no bo kurczę, bo nie, no bo po, po prostu, bo to jest głupie, sztywne i to w ogóle, przecież jestem już dorosły, nie? No tak, jestem już dorosły, to już teraz muszę czekać na śmierć, nic więcej. Pytanie piętnaste. Mam tendencję do mówienia czegoś innego niż to, co w rzeczywi- w rzeczywiście myślę. Czyli to, co przed chwilą powiedziałem. I może to być kłamanie, mimo że można powiedzieć prawdę. Może to być, no jak się czujesz, nie? No dobrze w sumie, nie? A w środku, wiesz, skręcenie, nie? Czyli coś takiego. Czyli yy, często mówisz coś, yy, a tak naprawdę chciałbyś coś innego powiedzieć. Potem masz do siebie wyrzuty sumienia, oczywiście okopiesz się, nie? Że znowu tak zrobiłem i znowu nie powiedziałem, co tak naprawdę myślę. Potem za chwilę to jest połknięte, odłożone na półeczkę yy, wielkich ciężarów i to się wszystko źle kończy. Tak czy siak, moi drodzy. Yy, pytanie szesnaste. Pojawiają mi się wątpliwości co do tego, co w życiu jest normalne. Czyli to, co też było w ostatnim odcinku poruszane. Nie wiesz tak naprawdę, co jest normalne, co nie jest normalne, yy, gdzie jest dobrze, gdzie jest źle, jak wygląda normalna rodzina, jak normalny związek, jak ojcostwo wygląda, czy, czy macierzyństwo jak wygląda. Nie wiesz, co jest jakąś normą, bo twoje życie od dziecka przypominało mniej lub bardziej poligon i ty nie wiesz, co to jest pokój, jak się było cały czas yy, na wojnie. Yy, pytanie siedemnaste. Wydaje mi się, że ktoś przy bliższym poznaniu mnie przekona się o tym, jaka jestem i straci do mnie zainteresowanie i uznanie. Czyli tak, nie dajesz się bardzo długo poznać, nie dajesz, nie ufasz ludziom, nie mówisz o sobie, o tym, co czujesz, bo to jest też bardzo typowe dla D D A, czyli nie mów, Nie czuj, nie ufaj. Trzy takie zasady. Trzymasz wszystkich na dystans, bardzo długo też. Nosisz jakieś różne dziwne tajemnice w sobie i to oczywiście też nie chodzi o to, żeby wszystkim mówić wszystko, ale obawiasz się cały czas tego, że jeżeli ktoś bliżej cię pozna, być może dowie się czegoś o tobie od kogoś innego, że straci do ciebie jakieś zaufanie, że w ogóle będzie cię jakoś fajnie traktował. Nie znajduje zadowolenia w spokojnym i ustabilizowanym życiu. Czyli po prostu non-stop śruba, ogień, kręcenie, cel za celem, ambicja za ambicją, yy, albo wtedy w drugą stronę, wiesz, jakieś różne niefajne związki, zadymy. Musi się bardzo dużo dziać, non-stop musi się kręcić, bo to jest troszeczkę tak, że twoja wrażliwo- wrażliwość została już yy, jako u dzieciaka naprawdę mocno stępiona. Bo moi drodzy, nie ma czegoś takiego, że możemy przy, przeżywać przyjemne uczucia bardzo, a nieprzyjemne uczucia nie bardzo albo wcale. Albo przeżywamy wszystko, albo nie przeżywamy nic. I y, jeżeli y, pchasz się w życie, gdzie trudno o jakąś stabilizację, chociaż w miarę normalną, bo ja i tak uważam, że nie ma czegoś takiego jak ustabilizowane w pełni życie, bo <laughs> życie często samo nas wypchnie w różne sytuacje, gdzie jednak musimy coś zrobić. I teraz tak, jeżeli masz taką tendencję, że cały czas musi się bardzo w twoim życiu dziać dużo, może być to właśnie typowe dla D D A, bo kiedy jest spokój, czujesz ogromny niepokój. Kiedy się nic nie dzieje, kiedy głowa czymś nie jest zaprzątana, czujesz niepokój. Coś cię zaczyna skubiać, skubać. Pojawiają się wyrzuty sumienia, że znowu, kurde, nic nie robię. Tak więc pomyśl o tym, czy masz w sobie coś yy, takiego. Mam tendencję, pytanie dwudzieste. Mam tendencję do angażowania się w związki z osobami, którym jestem potrzebna lub którym mogę pomóc. Czyli jesteś po prostu znowu opiekun wszystkich i wszystkiego i starasz się wszystkim pomóc i żeby było w ogóle ładnie, przyjemnie i cudownie, bo, no bo po prostu bez tego czujesz się źle, kiedy nie możesz innym pomagać i pchasz się w takie związki. A to w związku też chodzi o to, żeby ktoś się tobą zaopiekował, żeby ktoś tobą pomógł, bo związek ma polegać na wzajemności, a nie zależności. Pytanie dwudzieste pierwsze. Zmiany w życiu kojarzą mi się ze stratą. Większość osób nie lubi zmian, już o tym mówiłem, natomiast bardzo często obawiasz się strat, bo kochani, my generalnie, jeżeli chodzi o zmiany, my się nie, nie boimy czegoś nowego, czegoś nieznanego, bo nie można się bać czegoś, czego się nie zna. My się cały czas boimy tego, że stracimy to, co mamy i znamy. I tu warto sobie zadać takie pytanie, czy to, co mam i znam, czy jest warte tego, żeby yy, o tym pamiętać, żeby to zostało ze mną na resztę życia. Musisz zweryfikować po prostu. Yy, I pytanie ostatnie, dwudzieste drugie. Mam skłonność do pochopnego podejmowania decyzji bez rozważania innych możliwości. Czyli wiesz, szybko, bez liczenia, czy cię na to stać. Kredyty yy, konsumpcyjne, leasingowe, hipoteczne, związki jakieś takie dziwne, podejmowanie związków, rozstawanie się z osobami tak wiesz, bez pomyślenia, yy, rzucanie szkoły, czy pójście, branie dodatkowych zadań, na które już się i tak nie ma za bardzo czasu, godzenie się pochopnie na wszystko, yy, zwalnianie się z pracy, bo ktoś cię wkurzył, a pierdzielę, to od razu się zwalniam. Wiesz, pochopne, impulsywne zachowania bez yy, patrzenia na koszty. To jest też bardzo typowe dla D D A. Kochani, ogólnie tych pytań jeszcze jest więcej, natomiast yy, nie ma sensu tego już dalej wlec. Myślę, że większość z Was, jeżeli ktoś jest D D A bardzo, to myślę, że znalazł gdzieś siebie w tym. Wszystkim mówię jeszcze raz, można zajrzeć sobie do opisu filmu, tam jest jakby cały ten test, sobie można na spokojnie przejrzeć, na spokojnie zobaczyć. Zwróćcie uwagę na to, jeżeli bardzo często padały odpowiedzi, bardzo często, często, myślę, że warto będzie pomyśleć o jakimś leczeniu. Ale to spokojnie to będzie za dwa odcinki, bo w następnym odcinku porozmawiamy na temat ról, jakie przyjmuje D D A. Chyba tyle. Bardzo dziękuję za uwagę. Pozdrawiam cieplutko. Cześć.